No żeż kurna do... No nie, ciebie też ubił. Dobra, na szczęście zdążyłem to nagrać.
Ej.
<laughs> XD.
Ej, bo ja se tak... Ja se idę do ciebie.
To może one more?
Ej, czekaj, ja se idę do ciebie i tylko widzę, jak z lewej do prawej on nagle do ciebie idzie.
Cześć, siemano ją. A ja go tak tylko widzę na kamerce, co nie? O Boziu.
I jeszcze twoja reakcja. Ej, to ty?
Dobra. <laughs> Sprawdzę, czy to się nagrywa. Tak, nagrywa się, wszystko fajnie wygląda. No Boziu, no to wracamy do gry.
Ej, to już teraz jest.
Jak... Ej, bo ty gdzieś polazłeś.
Ej, wytnij. O nie, ej, ślepy zaułek. Czy jak to tam się nazywa? Ej, zgubiłem cię.
Sio. No ja ciebie też, wiesz, u mnie jesteś za ścianą, ziomek.
O, teraz.
Ledwo co grę zaczęliśmy, a już się zgubiliśmy. <laughs> O Boże. A, głośniki wyłączę w razie.
Dobra, idę.
No. Ty, dobra, bo widzę kremik. O, tu można sprintować.
No.
Kozak. Tu jest w ogóle jakiś diament, ty, stary.
Jaki diament?
No, no świecący diament. <laughs> No kurna, no piękny diament, no kozacki. O, siemano jesteś.
Siema, mordo.
Stare źródło światła, ja tu zostaję.
Nie, chodź.
Dobra.
Ej, bo tu coś jest zamknięte.
Ej, a to jest jakaś mapa, czy to jest jakby oryginalnie z tej gry?
Masz na myśli?
No to, co my teraz gramy. To jest fabuła z gry, czy oryginalna mapa? Czy jakaś mapa?
Fabuła...
A.
Nie, to jest fabularna mapa.
Kozak, dobra, dobra. Fajnie.
Bo jeszcze jest gra, no jest ta gra, tylko że na solo. I tam jest fabuła, która jest szczerze ciulowa. Ej, gdzie ty jesteś? Znowu się zgubiłem.
Tu, tylko nie wiem, co już mamy robić, czy szukać...
Ej, czekaj, on tu gdzieś jest. No musimy szukać tych kremików. Ej, on tu gdzieś jest, bo słyszałem ten krzyk.
A, dobra. No trzeba patrzeć na kamerkę właśnie. On jest chyba przed...
Gdzie?
Nie, dobra, to on nie jest przed nami.
Uj, dobra, jest. Jest. Uciekaj.
A może nie sprintuj, stary, bo cię usłyszy.
Biegnie, biegnie. Uciekaj.
Wiedziałem, że cię usłyszę, jak będziesz sprintował. Wiedziałem. No nie, przyprowadziłeś go tu, to jesteś kutasem.
Ej, nie.
<laughs> No nie. Pal gumę.
Mhm.
O, mam kremik. Mam kremik, biegnę jak poprytany, ale mam kremik.
Ej, czemu jakiś gościu dołączył jakiś Mate JR?
Ja pierdzielę, serio?
No.
Fuck. Dobra, walić typa, bo mnie zaciukał.
Ej.
Ej, bo patrz. Ty tylko tak biegniesz przede mną i ja tak tylko patrzę na ciebie i widzę tego typa, jak za tobą biegnie i się zamachnął i ci uderzył.
<laughs> Wiesz co, ja widziałem, jak ciebie zaczął gonić.
Ej, mu się oczy świecą.
No nie, przyprowadziłeś go do mnie! O, mam kolejny kremik.
Ej, mu się oczy świecą. O, biegnie.
Fajnie, tylko też fajnie, że mnie goni. Tak, goni mnie! Kurwa, zabił mnie. Ty, jaką ja mam zarąbistą czapkę.
Ej, ta mapa jest trudna.
O, stary! Jaką ja mam dorypaną czapkę. Ci znów mnie goni, kutas spalony! On wie zawsze, gdzie ja jestem.
<laughs> Nie, to po prostu...
Ej, szczerze, najlepiej tu biegać na odwal się, bo on ci tak nie dogoni.
Ej, nie, on nie wie, gdzie ty jesteś, tylko po prostu on biegnie za mną, a ja wiem, gdzie ty jesteś i biegnę do ciebie. I on biegnie za tobą znowu.
No i znów mnie zabił. <laughs> Kurwa. You a dump? <laughs> We a dump?
Nie, bo on mi zza winkla wybiegł i się wystraszyłem.
Bo biegłeś za mną, dupku.
Ej, nie, znowu słyszę jego krzyk.
<laughs> Słyszę skrzeki z rzeki, słyszę skrzek. O, kolejny jakiś gościu! Kurna, wbił do nas na serwer. Słyszę z rzeki skrzeki. <laughs> Słyszę skrzek. Oj.
Niepewnie się tu czuję.
Bo ja, żebym się czuł. Stary. Obaj się tu czujemy niepewnie normalnie jak
Ej, ale pamiętaj, my mamy jeszcze 7 innych map.
Jak przy seksie niespodziance. Nie wiesz, co cię czeka i boisz się choroby. <laughs>
Nie demoralizuj dzieci.
Jakich dzieci? Ja co dam, żeby dzieci właśnie nie oglądały? Albo dam? Nie.
A ja?
Ty załóżmy masz 18. Ty.
Dobra, ale mam niedobór hormonów wzrostu i nie miałem...
Wzrost o tym nie mówi, karły też ruchają.
Ale nie, że...
<laughs>
Nie, biegnie tu. Zginąłem. Że nadmiar hormonów wzrostu, w sensie no, niedobór hormonów wzrostu to jest, że też tak jakby,
To nadmiar czy niedobór? <laughs>
że jak jest niedobór,
No.
to jest tak jakbyś właśnie, że jak masz 40 lat, to i tak dalej wyglądasz, jakbyś był o wiele, wiele młodszy, nie?
A. No, coś w tym jest.
Ej, bo tu jest dalej... Ej, bo tu do zebrania jest dalej jeden kremik.
1 czy 2? Mi się wydawało, że 2.
No, mi się wydawało, że jest.
<gasps> Znalazłem jakieś wrota!
Dokąd?
Nie wiem donikąd. Jestem w czarnej wielkiej dupie. Większej niż wcześniej, więc zgaduję, że jest murzyńska, ale...
O, wybiegł. Znowu.
Albo taka rozepchana, ale od kogoś białego. <laughs> To nie rasizm, to stwierdzanie faktów. I ten. No i trochę lipa. No, faktów, realiów. <laughs> Nieobraźliwych. No i tak trochę się wszystko to zmniejszyło, ale w każdym razie biegnę, no. Biegnę i go szukam.
Znowu mnie zabił, kurde, serio.
Hehehe.
Znowu mi wybiegł przed twarz.
Masz za swoje. Masz za swoje, bo go na mnie wyprowadziłeś. Co to jest?
Nie, słyszę za mną ten krzyk. Ja już uciekam.
A ja mam przed sobą jakąś ścianę, chyba ślepy zaułek. Mam cały czarny ekran i jedyne co widzę to swoją kamerkę. Dobra, to ślepy zaułek ewidentnie.
O, tutaj chyba jeszcze nie byłem. O.
Jak się nazywasz?
Player 969. Coś fajnego.
Jestem obok ciebie, jestem obok ciebie. Siemano kolano.
Jelo, zebrałem ostatni krem.
Elo z fartem. Uuu, brawo ty.
Wszystko.
Ty.
Jestem boss.
Gdzieś. The host left the server. Co jest, stary? Co żeś narobił?
No nie, bo jak ten, to już się po prostu... Jak się zbierze wszystkie te kustardy, to się...
A, to po prostu... Takie szybkie to było?
Mhm.
Dobra, odpal jeszcze coś.
Bo mała mapa.
A. Czekaj. No to pytałem cię, czy to jest z gry, czy jakby oryginalne, a mi się wydawało, że to dłużej trwa. Etapami wręcz.
No bo ta każda mapa jest tak jakby z fabuły gry. Czyli każda ta mapa to jest taka...
A, no to odpal normalnie tą fabułę, żeśmy grali po prostu razem i tyle.
Właśnie nie ma tu fabuły, bo to jest wersja multiplayer.
A, czyli po prostu w skrócie nie da się multiplayer grać fabuły.
No ej, dawaj, chodź szybko. A nie.
Okej, spoko. No to o to mi wcześniej właśnie chodziło. <laughs> XD. Nie żeby coś. Znów JD? Nie słyszę jak coś.
Chodź.
Dobra.
Cześć.
No, nagrywka odpauzowana. No i cóż, idę, idę. Załadowało się. Ten moment przerwy był ze względu na to, że trzeba było jednak odnaleźć serwer osobny.
Idę do ciebie.
Ej, bo ja tu mam jakieś światełko. I kolejny kremik zarazem, no, no, no.
No, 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 no. Ty, a może to jest ten? A może to jest... <gasps> Wiem, o co chodzi w tej fabule. To, co zbieramy, to są te serki mały głód, a ściga nas głód. Nawet Mango pod monitorem komputera pokazuje go do kamerki. Ten mały skurczysyn nas goni, który na mojej kamerce coś se wali. Dobra. <laughs> Nic nie było. To on celowo to robi za monitorem, on się ukrywa.
Ej, bo ta mapa jest duża. I schizowana.
Ej, dobra, bo musimy skompletować... A no, bo ze względu na to, że on się zmienił w jebanego Hulka, to musimy zebrać nie jednego... Nie jeden serek, a ile? Z 22 te serki?
20, no teraz 22.
Mhm. No, czyli 22 serki, żeby nas nie zabił wielki Głód Hulk. Ta. <laughs> O Boże.
Ale nie, w każdej mapie są inne potwory takie.
Dobra, ekipa głoda, okej. <laughs> O Boże. Tylko nie widać tu zbytnio granic tej mapy, a...
I to jest najgorsze.
Tak, a po drugie jest ona jebitna.
Ale tutaj raczej nic.
Ty, czekaj, ej, bo tam jest jakaś wieża, może da się na nią jakoś wdrapać.
A to nie, właśnie byłem, tam jest niewidzialna ściana.
No nie. Ty no rzeczywiście, fuck.
Ale ta mapa jest duża. A nie, tutaj też jest.
Ale ja mam brudny ekran, gdy tak mi lampka na niego pizgą. <laughs>
Ej, coś mi tu krzyczy. Coś mi tu krzyczy.
Słyszysz z
Ej.
rzeki skrzeki?
Chodź tu, bo znalazłem jakieś ruiny.
Ty! A dobra, ja już myślałem, że kolejnego głoda znalazłem lub potwora. Widzę potwora!
Gdzie?
Znaczy, nie jestem pewien, ale chyba przebieg.
Ej, biegnie do mnie, biegnie do mnie.
Jestem za nim, widzę jego plecy.
A ja jestem obok ciebie.
Widzę jego plecy, jak chyba idzie do ciebie.
Nie. Jestem przed tobą.
A.
I to jest Lala, która jest ślepa i ona nas nie widzi.
Ale słyszę, czyli lepiej nie sprintować.
Ale słyszy.
Mhm. Dużo oglądałeś filmików z tej gry?
Nie, przeszedłem fabułę.
A. Mm.
Ej, chcę zrobić tak, żebym stał przed nią i chcę zobaczyć, czy ona mnie zobaczy.
Ty, dobre. Ale mi się wydaje...
Widzi, widzi, widzi.
Ajajajajajaj. Żeś się wkopał. Teraz spierdzielaj.
No, czy jednak plot twist z fabuły jednak widzi.
Wiesz co, nie trudno jest wyczuć czyjąś obecność, jeśli ktoś stoi ci przed mordą. <laughs> Myślę, że nawet ślepy to wyczai. Grałeś The Last of Us? Kojarzysz takie klikacze?
Nie.
One były ślepe, a działały na zasadzie echolokacji.
Chociaż coś kojarzę.
Więc tym bardziej by cię ten ktoś zauważył.
W fabule było napisane, że ona nie ma oczu i że właśnie ona nas nie widzi, ale słyszy.
No. A było opisane, czemu tych oczu nie ma?
Bo Tinky Winky jej wydubał.
La la. O. Wait, czekaj, były 4 teletubisie, póki co widzieliśmy 2. O, siema na kolano.
Ale nie, bo to działa tak, że tutaj są jeszcze inne, niekanoniczne, tak jakby.
A, rozumiem, czyli od cholery jest no, większa ekipa głoda, no rozrosła się.
Mhm.
Ta. Głód jest zaraźliwy niczym dzisiejsza korona. <laughs> Chcesz być królem, ale nie chcesz złapać korony. <laughs> No.
Biegnie, biegnie, biegnie.
Kumpel się tak ze mnie śmieje, bo mam nazwisko Popek, co nie?
Czekaj, czekaj.
Więc Popek Monster chce być królem, ale nie chce złapać korony. Ominąłeś właśnie małe danio.
Myślisz, że mnie to bardziej interesuje?
No, niż przeżycie, nie wiem. Zależy. Jeśli mały serek danio ma działać jak krzyż w zakonnicy.
Ej, czekaj, stój. Odwróć się i patrz, to jest ten głód. No patrz, wygląda jak głód.
Ty no. <laughs> XD! Bo mi zabije, zabił. Fuck me.
To był spisek. O nie.
To był spizgany głód. <laughs> Taki, który już się nachlał i chce tylko każdemu wdupcyć i chodzi z takimi barami rozwalonymi na boki.
Biegłem. Ej, co ja zrobiłem?
Ej, bo jestem przy jakiejś lokacji śmiesznej.
Wiem.
Może tu by...
Chodź do mnie, bo ja jestem... Nie wiem, gdzie ja jestem.
Właśnie nie jestem pewien, czy iść do ciebie, bo mówię, jestem w takiej śmiesznej lokacji i mam właśnie głoda małego. O, 15 zostało, jak dobrze. Coś mi się wydaje, że to nie koniec. O. Ty, czekaj, było 15, a ty co, ty w jednej chwili znalazłeś 3? Czemu jest nagle 12?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom z nami. Czemu szepczesz?
Bo ktoś wstał. Ktoś chodzi po domu.
A, dobra. To co, mam zrobić wjazd na chatę i go uspokoić? <laughs> Pośpić? To poczekaj, wait a minute. Dobra, gites. Już lepiej?
Mhm.
No i kozak. Och, ta magia montażu, co nie? <laughs> Kurna. I to montażu na żywo, to się ceni. To się lubi, to się ceni. O, i tak samo jak moje skrzypiące krzesło w tle. Fuck me. W ogóle powiem ci, że mi się na tyle spoko z tobą gra, mimo to, że póki co szukam serków i ginę. To na tyle spoko mi się gra, że chyba za niedługo bym wrócił do tego Resident Evila. <clears throat> Aż mi tak chęci nabrały i tęsknota za takim strachem i rozpierdzielem w tle, co nie?
Mhm.
Ale póki co. Gonicie ten bydlak?
Mm.
<laughs> Ale masz skraj życia, stary. Jak na ciebie patrzę, to u ciebie jest dosłownie końcóweczka życia. Mam głoda. 3 zostały.
Ej, ta mapa jest jebitna.
Weź, to jest dramat. To jest ogromne. Tylko ja wróciłem akurat do miejsca respu. Ty, a te... Tu są jakieś dźwignie, ale nie, gówno się z nimi da zrobić. Fuck. W ogóle, co z tą jaskinią, co żeś mówił? Cię ten gościu zabił, gdy byłeś w tej jaskini, czy zebrałeś wszystkie głody?
Ja zebrałem wszystkie.
Śmiesznie, bo tu jest akurat ściana. Dobra, ja jedę wzdłuż ściany. Może coś znajdę po drodze. Sprawdzę? Dobra, jest. Wszystko git. Ja sam widzę serek na 12, więc się ku niemu kieruję.
Dobra, dwa zostały, fuck me.
Jeden.
<gasps> Można patrzeć przez tą kamerkę.
No.
A ja tak chodzę, patrząc się na tylko jej mały ten ekranik.
Ej, odblokował.
Ale jestem gównem.
Ej, zacząłeś już nagrywanie?
Tak.
Zacząłeś już nagrywanie?
Jakie to jest gówno. A, okej, czyli znalazłeś ostatni serek. Dobra, no to dziękuję za oglądanie w każdym razie, no cóż. Lekka beka była, no ja się z tego cieszę, bo na pewno humor pozytywny z tego wyszedł. Jeśli ktokolwiek dotrwał do końca, to jeszcze raz, no, gratuluję, no i dziękuję. Narka, trzymaj się, yo.